Poznaj kolekcję szczotek Super☆Shine, które nie tylko czyszczą, ale także pielęgnują sierść koni i wspierają proces rehabilitacji. Krok pierwszy to szczotka do kurzu i błota. Wykonana w całości z roślin, doskonale radzi sobie z suchym błotem, kurzem, z zaklejkami po treningu. Jest twarda, a przy tym bardzo przyjemna dla konia, nawet takiego wrażliwego. Wykorzystasz ją na co dzień. Krok drugi, szczotka do nabłyszczania i usuwania piasku z podszerstka. Doskonale leży w dłoni, wspiera proces rehabilitacji podczas masażu, a jednocześnie niezwykle pielęgnuje sierść. Sierść po niej po prostu lśni jak tafla wody, a piasek z podszerstka zostaje usunięty. Używaj jej po czyszczeniu. Krok trzeci. Delikatna szczotka do bardzo wrażliwych miejsc, takich jak pysk konia, jak uszka, czy także świetnie sprawdzi się jako podziękowanie koniowi za trening, kiedy ściągasz siodło i przejeżdżasz delikatnie po plecach, aby wregulować jego układ nerwowy i rozluźnić napięcie w mięśniach. Jest absolutnie mięciutka. Szczotka pielęgnacyjna do grzywy i ogona. Doskonale sprawdzi się do wcierek i takiej codziennej pielęgnacji. Zastosowaliśmy tutaj włosie z dzika oraz włókno sztuczne. Dzięki temu nie tylko rozczesuje włosy, ale także je świetnie pielęgnuje i masuje cebulki, pobudzając je do wzrostu. Pokochasz, szczególnie jeśli twój koń ma małą grzywę, mały ogon, lubi się wycierać, to ta szczotka będzie po prostu strzałem w dziesiątkę. Szmatka. Szmatka do używania na sucho i na wilgotno. Na sucho, kiedy twój koń wraca cały mokry z padoku, a wy macie trening, czy też kiedy jest spocony, żeby go przetrzeć, a na wilgotno, żeby usunąć ewentualne zaklejki, usunąć resztę potu, usunąć kurz pozostały po szczotkowaniu. Zastępuje po prostu mokre chusteczki. Szczotka do mokrego błota jest doskonała do pęcin, do nóg i do takiej dłuższej sierści. Sprawdzi się nawet jeśli masz konia ze szczotami. Świetnie wchodzi w pęcinki i jest doskonała w pielęgnacji. Wszystkie szczotki tworzymy w Polsce.